Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować kompresor bezolejowy marki Stanley Bostitch model M R C sześć E. Mała i zwarta konstrukcja sprawdza się w doskonały sposób do mniejszych prac na budowach. Doskonale sprawdzi się w połączeniu ze sztyfciarką, również marki Stanley Bostitch bądź innych producentów, jak i również zszywaczami pneumatycznymi, które mają niewielką ilość zapotrzebowania na powietrze, na jeden strzał. Ciśnienie maksymalne takiego kompresora to osiem atmosfer. Waga zaledwie dziesięć i pół kilograma, dzięki czemu bardzo łatwo przetransportować w różne miejsca. Rozwiązanie wyposażone w dwa manometry. Pierwszy pokazujące ciśnienie w zbiorniku, drugie ciśnienie na wyjściu ze sprężarki. Oczywiście regulacja ciśnienia odbywa się za pomocą regulatora. Dodatkowo wyjście na szybkozłącze. Moc silnika jeden przecinek jeden kilowata. Wydajność efektywna takiego małego kompresora w granicach siedemdziesięciu pięciu litrów na minutę. Standardowe zasilanie, zwykła wtyczka dwieście trzydzieści, zbiornik o pojemności sześciu litrów z bezolejowym silnikiem i szybkim napełnieniem zbiornika z gotowością do pracy w czasie trzydzieści sekund bez obciążenia, czas nabicia zbiornika niecałe trzydzieści sekund. Rozwiązanie wyposażone również przez producenta w wąż o długości pięciu metrów, który jest dołączany w komplecie. Dodatkowo kompresor wyposażony jest w stopki antypoślizgowe, dzięki czemu podczas pracy nie będzie nam się nigdzie przesuwał, przemieszczał po podłodze. Zapraszamy do naszego sklepu internetowego pod adresem w w w kropka sklep myślnik pneumatyczny kropka p l.